Skansen Średzkiej Kolei Powiatowej albo Dojazdowej Poznań Żegrze, Poznań Rataje. Cóż my tutaj mamy? Wagon Wars, wagon B J W X Z P K P oraz parowóz T K T czterdzieści osiem. Semafory różne, różnej maści oraz mamy tutaj parowozik wąskotorowy, jako że tutaj właśnie w tym miejscu się stykały tory wąskie i szerokie. Na końcu mamy oczywiście oprócz parowozu wąskotorowego również taką małą imitację stacji Poznań Rataje. Spróbuję jeszcze szybciutko podejść bliżej do tego parowozu wąskotorowego. To taka, jeśli chodzi o park, to tutaj taka nowość w Poznaniu. Trochę zrobiona w formie edukacyjnej, ale gdzieś tutaj w tym rejonie rzeczywiście ten pociąg miał przebiegać. Ta linia oczywiście średzka. Proszę bardzo, parowozik wąskotorowy. Zaraz pokażę z przodu, bardzo ładny. Tutaj mamy szlabany i właśnie Poznań Rataje napis na końcu. A my się tutaj odwrócimy, aby pokazać parowoziki oba i tam gdzieś oddali kościół na Ratajach. Taki króciutki film z takiej wycieczki pieszej właśnie tutaj.